No i co mnie... Nie ryj się!
No weź ty się!
Nie, nie ryj się, co twoja klasa jest lepsza od mojej niby?
Oj tak.
No chyba niezbyt.
Bo jest specjalna.
Przestań się ryć, prosiaku jeden ty! Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest Yoshelka. I patrz w górę, bo się garbisz po prostu.
Hejka. No ale jak to?
Patrz, fuch, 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 fuch.
Hejka!
Zrób tak. No.
Nie, ja jestem teraz prosta.
<laughs> Dobra, e, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj oczywiście Motor Town Behind the Wheel.
<laughs>
E, jeżeli wam się podoba, dajcie znać, oczywiście na dole w postaci pozytywnej, dużej, e, górnej łapki.
Tak.
A my dzisiaj, moi drodzy, słuchajcie, co?
Takie niebie... Znaczy, co? Niebieska łapka.
Niebieska jest? Nie wiem.
No po zaznaczeniu jest niebieska.
No dobra, jak ktoś ma czarny motyw, to jak jest?
No to pewnie biała.
Hej, widzicie? Dobra, okej, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj, moi drodzy, musimy ogarnąć e, autobus szkolny. E, także chodź podjedziemy. Musimy ogarnąć autobus szkolny, gdyż iż ponieważ albowiem tudzież będzie wycieczka szkolna w trakcie wakacji.
Dobra. Wycieczka szkolna.
Trzeba zabrać, e, trzeba zabrać część widzów, e, że tak powiem.
Jaka to najlepsza?
Tylko to będą chyba klasy mieszane, to nie będzie jakaś piąta C, czy piąta B, czy...
A tu jest tylko chyba jeden. Nie, dwa są, dobra.
A, tam dalej to co stoi, no.
A...
A ty, Yoshelka, to wiesz, co to znaczy ręczny?
Nie wiem.
Na pewno?
Nie wiem.
Pa, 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 co się dzieje? <laughs>
No mój co? On nie stoi.
A u mnie zjeżdża. O, Joszel. Dobra.
No co ja ci poradzę, no.
To weź sobie tamten autobus. E, ja sobie wezmę ten autobus.
Jaka trasa?
No i teraz tak, szkoła średnia, myślę.
Szkoła średnia Sunsan?
To szkoła średnia Sungsang jeden.
Okej, dobra.
Tak jest, dokładnie.
No to wybieram cię.
Ja też wybieram. E, I teraz czekaj, tutaj chyba jest już tutaj, tak? Tutaj trzeba otworzyć już drzwi, no to otwieramy drzwi.
No, wszyscy się wciskają normalnie.
Na X-ie. Okej.
Chyba już w nich więcej nie chcę jechać, dobra.
I co jest? Dwie osoby mi weszły.
Mi cztery.
Nikt do... Ej, no nikt nie chce do szkoły, wszyscy na wakacje chcą, no dobra.
No, wszyscy na wakacje, tam tyle osób stoi, no chodź, bo to autobus szkolny jedzie.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Ja włączę światło, oświetlenie tutaj.
A, oświetlenie, czekaj, właśnie.
Na czwórce.
Czekaj, bo pani potrąciłam.
Yoshelka, no ale to nie jedź po tych. Co ty tam jeździsz po...
Panią potrąciłam, poczekaj.
Jerona, w ogóle jakieś atrakcje musimy dać tutaj widzom przecież, którzy tutaj z nami jadą.
No, zrobię przecież.
Właściwie jedna widzka chyba.
Czekaj, bo tu mi jakiś...
Czekaj, o, tutaj, tędy. No ale weź, no jak ty, przesuń się z tym. Halo? Halo?
Nie ma.
No, Yoshelka, jedź, no i gdzie pod normalny autobus wjeżdża?
Czekaj.
Weź jedź prawą stroną, patrz.
No ale gdzie się ryjesz naprzeciw mnie? No halo.
Proszę bardzo, cyk. O. No i co mnie... Nie ryj się!
No weź ty się.
Nie, nie ryj się, co twoja klasa jest lepsza od mojej niby?
Oj tak.
No chyba niezbyt.
Twoja jest specjalna.
Przestań się ryć, prosiaku jeden ty. Normalnie kabanos.
Ja zaczepiłam się lusterkiem, nie mogę się odczepić teraz.
To za...
No patrz.
Przestań, poczekaj chwilę, poczekaj. Czekaj, bo tu pałki stoją.
Co? Kto stoi? A.
No pałeczki, czekaj, no przesuń.
To ja sobie wezmę...
A nie, to ja w drugą stronę muszę jechać.
Ja sobie wezmę autobusistów.
Dobra, już czekaj, czekaj, spokojnie. No wypadł z tym! Dobra. O, czekaj.
Haha, wszystkich ci zabrałam. Haha.
Czekaj, stój, zatrzymaj się. Czekaj, czekaj, tutaj, o.
Chyba nikogo nie będziesz miał do wzięcia, co?
Dobra, i teraz czekaj, otworzyć ten znak trzeba jeszcze, nie? To było...
Tak, X.
Yy, na X to się automatycznie otwiera?
No?
A faktycznie, stop.
Kogokolwiek zabierało ci?
Yy, no nie, czekaj, cztery osoby mam. Nie, no bez jajów, normalnie.
Czy ja ci zabieram wszystkich?
To za Yoshelka. Widzieliście?
No to jest bitwa o pasażerów.
O, też otworzę. O, i teraz wsiadają. Weź tam, weź do połowy stań, żebym ja też mógł stanąć. A nie, ej. No i światełka w ogóle mrugają tak śmiesznie. W ogóle potrąciłem kogoś chyba.
Bitwa o pasażerów.
Harry Potter tam chyba stał. Dobra, nie, nie, słuchajcie, nie, nie, dobra. Klasa, tam z tyłu, zapnijcie pasy, których nie ma.
Dokładnie.
Bo będziemy tutaj robić teraz e, wyścig po kolejny, kolejny przystanek.
Wyprzedzanie?
O rany. <laughs> Chyba Yoshelka też włączyła tryb sportowy.
<laughs> Nie.
Nie? Jedź tym złomem.
No gdzie mnie wyprzedzasz?
No bo cię będę wyprzedzał, czekaj, no. Patrz, chcę cię wyprzedzić. <gasps> Mleczarz!
<laughs> No mleczarz.
Ostrożnie.
No gdzie?
<laughs> Na skróty. <laughs> Yoshelka jedzie, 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 a ja tu myk. Yeah, ręczny.
No ale zostaw pół.
Pyk, staną na pół. Cyk, szybko ładujcie się! Ładujcie się! To jest wyścig! Szkolna wycieczka, ucieczka. Dobra, jadę, patrz, patrz, dobrze. Moi drodzy widzowie, piszcie w komentarzach, Paveł, dasz radę!
No i u mnie już nikt nie chce wsiąść. No co za parówa.
No widzisz? Paruwa, ja paruwa, to ty byłaś paruwa.
No ale poczekałbyś na mnie.
W żadnym wypadku nie muszę czekać, co ty mówisz?
Musisz.
Muszę poczekać?
Tak. To jest wycieczka szkolna, yy, wieloosobowa.
Dobra, poczekaj. Ej, nie mogę otworzyć drzwi w trakcie, jak nie ma tutaj y, tego.
Gdzie chcesz wyprzedzać coś, co ty?
No co jest?
To jest, gdzie tutaj? Joszel, nie ma wyprzedzania. Proszę cię, proszę tam jechać grzecznie z tyłu.
Ale ja nie lubię jechać z tyłu, no.
No, to jest jakaś karetka.
Dobrze wiesz, że mam chorobę lokomocyjną.
Może to policja jakaś, a to karetka jechała. Masz chorobę lokomocyjną, a moi widzowie też mogą mieć chorobę lokomocyjną. Kto z was ma chorobę lokomocyjną? No właśnie.
No ja. Czasami.
W ogóle pytanie, czy ktoś tutaj w tym autobusie ma chorobę lokomocyjną? Bo jeżeli tak, no to już za późno.
A to chyba za późno.
To już prawdopodobnie tam z tyłu tam jest, no, ciężka sytuacja.
<laughs> Dokładnie tak. Raczej tak.
Dobra, czyli co, wieziemy ich do szkoły? Na to wychodzi.
Tak, do szkoły.
Do szkoły ich wieziemy, czy do tak zwanej budy? Ja nie wiem, jak to się teraz nazywa. Już dawno do szkoły nie chodziłem, więc nie mam żadnego pojęcia.
Buda a la szkoła.
Chociaż nie wiem, no kurczę, nie wiem, napiszcie. To była bu- dla, dla was to była buda, szkoła, czy coś jeszcze innego?
Szkoła a la Buda? Hmm.
Papa, zobaczymy, czy ten spenia, no. Dobra, muszę zjechać, bo...
Speniałeś.
No ja speniałem, bo on, widzisz, no...
O, patrz, co tam się dzieje, no.
Gościu nie chce, tak widzisz, no.
Znowu speniałeś.
No co ja będę tutaj ten... Na czołówę szedł. Limuzyna to wiesz.
Oni się nie boją, oni jadą swoją, swoim pasem, jak spowodujesz wypadek, to twoja wina.
Dobra, to jedziemy. Ej, w ogóle właśnie, to ten, y, tam może zrobimy swoim pasażerom, widzom y, tego, y, taką, taką moc atrakcji.
Moc atrakcji?
I wiesz, pościg policyjny.
Dobra.
No nie? Przydałoby się. Zdecydowanie. Jakim cudem taka szybka jesteś?
Nie wiem.
Jak to się stało? Po prostu tak mnie nagle dogoniła. Ty masz lżejsze auto? Ile masz osób w autobusie?
czternaście.
Ja mam piętnaście i to dlatego.
No, <laughs> to jest, no okej.
Bo ta piętnasta osoba to jest osoba y, otyła jakaś. I po prostu ona ma więcej wagi.
Nie, to po prostu ty siadłeś.
Albo ma więcej książek wzięła po prostu.
Więcej wagi? No tak, wagę ze sobą na pewno zabrała do szkoły.
No tak, oni pewnie książki wożą normalnie. Kujony jedne. No. Dobra, czekaj, bo tu jest jakaś... O, dobra. <laughs> Yoshelka wzięła ten sam pomysł co ja. Proszę tam ładnie stanąć. O. Pyk.
No ale co jest?
Dawaj, wsiadaj, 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 wsiadaj.
Nie mogę!
<laughs> U mnie wsiadają. Jeszcze raz.
No i co za pajace?
Wsiadać, wsiadać, wsiadać.
No ale parówa, no suń się do, do tyłu!
No jak mam, jak mam ręczny zaciągnięty, czekaj. O, teraz mogę. Mam dwadzieścia jeden uczniów z klasy mieszanej chyba. Nie mam żadnego pojęcia, czy to piąta A, piąta B, piąta C, czy szósta któraś.
Bo mnie wepchnął na, wepchnął mnie na, na ten, na kosz na śmieci i ja co mam zbierać?
To tam?
Śmieci z kosza?
No, śmieci se woź, pewnie, że tak.
Aha, no tak, no lepiej, nie?
No. A co ty myślałaś, że co będziesz wozić? O!
Chyba ktoś nie zauważył, że ktoś stoi na drodze.
Ktoś chyba nie zauważył, że się nie wyprzedza autobusa szkolnego.
<laughs> A żebyś tam był wolny.
A ile masz osób?
piętnaście, bo nikogo mi nie zostawiłeś.
To ty mówisz, najgorsze jestem ociężały przez to. Wiozę taką ilość po prostu normalnie spasionych uczniów, że to jest szok.
Dzieci.
A ciekawe, jak w ogóle właśnie kierowcy autobusów mówią na uczniów. To jest dobre pytanie.
<laughs>
Na pewno też mają jakiś ten slang swój, nie?
Slangy.
Wiozę te pączki, nie wiem, żadnego pojęcia jak to.
Wiozę pączki, no tak, tak.
No to, ale to wiesz, to zależy, nie? No, dobra, ciśnij, ciśnij tam.
Cisnę. W i do przodu.
Nie, żartowałem, hamuj, hamuj, test hamowania zrób, szybciutko.
Nie, test hamowania już był robiony.
A, da się nabrać. Dobra, spróbujmy. Jedźmy, jedźmy, tam za siedemset metrów nie wiem, czy będzie szkoła. Jak będzie szkoła, to nie zostawiamy uczniów, tylko jedziemy z nimi na wycieczkę w takim razie.
Tak? No dobrze, no.
Tak. Gdzie tam w szkole zostawić? Proszę cię. Bez sensu. Po co komu szkoła?
A co jeśli ja bym chciała ich jednak zostawić w szkole?
W szkole byś chciała zostawić? Ej, policja mnie zaczęła ścigać.
No. <laughs>
<laughs> Taka sytuacja. Ej, to szkoła, faktycznie jest to szkoła. Dobra, moi drodzy uczniowie, zapiąć pasy, ścisnąć poślady i jedziemy. I słuchajcie, patrz, koło szkoły przejedziemy.
Mm.
Przejedziemy koło budy, razem z policją na sygnale. Zobaczycie, jakie, patrzcie, zrobicie kolegom tutaj, gule wyjdą.
<laughs>
No nie z zazdrości. Patrzcie! To jest ten, e, klasa, e, ten z G T A chyba. Ej, patrz, tu jest Mini Cooper do kupienia.
Mini Cooper do kupienia? No dobra.
Za osiem tysiów. Ale czad, dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy kupili Mini Coopera. Bo te auta niektóre są poukrywane i właśnie znalazłem jeden z samochodów. Widzisz, tam jest. O, kurczę, nie, to pałki jadą. Czekaj, muszę jechać szybciej trochę.
Hmm.
Dobra, policja na ogonie, policja na ogonie. Dobra, słuchajcie, rzucajcie w nich śniadaniem.
Policja na ogonie?
Rzucajcie w nich śniadaniem teraz.
Dobra, to ja wezmę sobie nowych pasażerów, niech ci będzie.
Co ty nowych pasażerów? A co ja mam zrobić, jak mnie policja tu goni?
Ty, ty ja zabrałam ci wszystkich pasażerów.
No. Moim uczniom skończyło się śniadanie już.
Śniadanie się skończyło. Ojejku.
Dobra, dobra, jadę, jadę.
Widzisz, wszystkich ci zostawiłam na środku.
A żeby ich tam normalnie radiowóz skasował.
No to ja jadę dalej, bo wiesz, po, po wzięciu ich to kolejną trasę ci wyznaczę.
Tak, kolejne?
Tak. Także szybciutko musisz ich tam, wiesz.
Dobra, zawracam, zawracam. A, <laughs> i zatrzymasz autobusy tym małym radiowozem.
<laughs> Ogólnie mnie też ścigają, ale wolą ciebie.
No właśnie widzę, no właśnie widzę. Normalnie przyczepili się i tyle. Dobra, to trzymajcie, szybko wysiadajcie tylko.
<laughs>
Nie, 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 nie chcę, nie chcę żadnych mandatów płacić. Jedź, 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 jedź.
Ojejku.
Dobra, Yoshelka nie ma co, ja jadę za tobą, nie?
Dobra.
Jadę za tobą, jadę za tobą.
Autobus tu skręca.
Dobra, dobra, słuchaj, nie ma opcji, nie, ja ich wyrzucę gdzie indziej. Okej, jest kolejny przystanek i kilometr sześćset. Wow, dobra, wypadł z tym, wypadł z tym, wypadł! To za Ford Fiesta.
Wiedziałam, że ci będą... Wiedziałam, że ci będą normalnie skręcać.
Wjechał mi, wziął mi, wyjechał. Dobra, Yoshelka.
No ja się rozpędzam, bo miałam czołówkę.
O jejku, dobra, policja, bierz ją tutaj.
Nie dziękuję.
Jasne, akurat.
Bierz tego kampera.
Dobra, ciśniemy, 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 ciśniemy. O rany. No mówię ci, mówię ci, my normalnie chyba na tym odcinku Mini Coopera bierzemy, kupujemy, tuningujemy i w ogóle.
Mini Cooper?
I zobaczymy.
Ja tam gdzieś widziałam takie fajne, małe autka.
Tylko trzeba będzie chwilkę... A, też, też.
Takie małe, małe.
Ej, czekaj, by się silnik rozgrzał. Który pali fajki tutaj?
<laughs>
Zgaś to!
W autobusie się nie pali.
Normalnie, no co za łepy. Tylko wystarczy, żeby policja goniła i od razu tutaj demoralizują się i w ogóle i nie wiem.
Przypał robią. No.
Co za ludy. Normalnie.
Dobra, biorę cię z przodu, znaczy z prawej.
Co za, co za uczniów normalnie wiozę. No i znowu, co jest?
<laughs>
Jerona i to normalnie cały ten. I teraz mam się zatrzymać i ten.
Cały autobus, no.
I policja powie, co wy tam paliliście.
No właśnie.
No właśnie.
To tak nie działa.
Ja nie mogę. Oni tu na ogonie mi siedzą normalnie.
Patrz, autostopowicz tu stoi.
Nie jestem w stanie się rozpędzić. Musimy zrobić jakiś manewr wymijający szybki.
Manewr wymijający?
Ja. Spokojnie, czekaj, tutaj, tędy. Zrób tam miejsce, zrób mi tam miejsce. Ty siebie też gonią?
Tak.
Dobra, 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 dobra. Dobra, wbiło, dwóch, dwie osoby wbiły i jadę dalej. Dwie, os dwie osoby wbiły i jadę dalej, bo już policja podjechała, więc zaraz mnie mandat wkleili.
O nie! Musiałam zapłacić. Dobra, panie parówy.
Albo aresztowali połowę uczniów. Dobra. Jerona, coraz gorzej się jedzie, nie? Dobra, jedziemy, jedziemy.
Ja się tu z policją przepycham.
Taranuj ich, tara... Czekaj, właśnie, taran taranowanie.
Bo póki się nie zatrzymasz, to wiesz, nie, nie zabiorą ci, ale...
Tak, wiem, tylko próbuję, będę chciał ich staranować. Weź tam, taranuj ich tam.
Chyba ciebie prędzej staranuję.
To ja ci zaraz dam ci staranuję.
<laughs>
Weź, ja tu mam uczniów. Proszę cię, nie wolno, nie może mi się stać żadna krzywda.
Tobie nie, ale wiesz.
No tak, ale ja jadę z uczniami. No, co ty?
<laughs>
Jerona, co za normalnie działka. Ja nie wiem. Dobra, jedź już tam.
Jadę. Dwa przecinek trzy kilometra.
Dobra, weźcie tam, weźcie, weźcie, odpalcie tam ten. Zasłonę dymną jakąś zróbcie, bo kurczę.
Zasłona dymna, tylko że u mnie jakoś nie chcą. U mnie jakoś są tacy normalni.
No bo nie pompujesz.
<laughs> Pompuję cały czas.
No, musisz... Dobra, słuchajcie, pompa tam, no dawać, dawać, kopcić mi tam. Żeby trzeba, trzeba zgubić policję.
<laughs>
Jerona. Masakra, dobra, kilometr osiemset zostało. Prawdopodobnie nie wiem, dokąd ich wieziemy.
Chyba do więzienia. Znaczy co?
No chyba do więzienia już jedziemy po prostu.
<laughs>
Ten autobus zmienił się z autobusu szkolnego w autobus więźniarkę.
Prison bus.
No teraz to już w ogóle tyle po prostu dymu zostawiamy, że to jest szok.
Przynajmniej ty zostawiasz, bo ja mam cały sprawny.
To ty, weź, nie jąkaj się.
Ja mam sprawny autobus.
No. To za Yoshelka.
No tak, sprawny autobus mam i nie jąkam się. Jakbym się jąkała, to, to bym zrobiła tak.
No. A co, ja mam niepełnosprawny? Albo nie daj, co chcesz powiedzieć, że niepełnosprawnych wiozę? To chciałeś powiedzieć?
A to ty powiedziałeś.
Tak?
Ty powiedziałeś.
Ja nie powiedziałem tego, ty to chciałeś powiedzieć, ja to czułem.
O, teraz się kopcę, pa.
<laughs> Yoshelka jaki dym zostawia. <laughs> Uczniowie zapaleni.
To zapaleni uczniowie, no.
Dobra, weź tam, czekaj, tam pamiętaj, zostaw mi miejsce, bo ej, no bez jaj, nie, nie, nie ucieknę im po prostu. No nie mogę, naprawdę nie da się.
Jakim cudem jestem w ogóle szybsza od ciebie? To jest w ogóle jakiś fenomen.
A ile masz uczniów?
Dwudziestu.
A ja mam dwudziestu trzech, no widzisz, mam trzech pulchnych.
Ej, którzy są bardzo duży. Du- duzi.
Mam trzech dużych uczniów, już, którzy po prostu strzelili kibla, e, zostali kilka razy e, w tej samej klasie.
Mhm.
E, no i wiesz, e, no. I to są tak naprawdę dorośli już.
No tak, no pewnie tak to właśnie jest.
Jerona, nie, nie, czekaj, zaraz tu będę taranował normalnie tą policję. Nie ma innego wyjścia, czekaj, tu, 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 tędy, na skróty. Okej. Rób miejsce, rób miejsce, szybko!
Zrobiłam miejsce.
O.
Coś ci wsiadł, wysiadł?
Nie mam tego pojęcia. Nie mam tego pojęcia, nie zdążyłem sprawdzić. Nie, dobra, słuchajcie, tak to się nie, to zaraz, tu normalnie.
sześćset metrów.
Tak chcecie się bawić? Patrzcie teraz! A, ja mam przynajmniej ten, atrakcję dla moich uczniów.
<laughs> A policja stoi przy wyjeździe. Dlatego ja jadę dalej.
Patrzcie na to! Prosto pod komisariatem!
<laughs>
Znaczy na komisariacie w sumie nawet.
Na komisariacie to się super bawisz.
No pewnie, że tak, a coś tu myślała, że co, będę tutaj uczniów po prostu tylko woził? W żadnym wypadku! Patrzcie, tam po lewej jest latarnia morska w Sopocie! O, policja się w ogóle zgubiła już, teraz zgubiłem policję.
Hmm.
Ej, naprawdę zgubiłem policję. Dobra, muszę pojechać tutaj gdzieś kajś tędy. Tutaj pojadę, pa. Normalnie już ich nie mam. Tak to się robi.
Dobra, to ja zrobię szybką wymiankę y, uczniów.
O, proszę bardzo.
I jadę dalej.
Dobra, słuchajcie, drodzy uczniowie, właśnie gonimy, znaczy gubimy policję.
Ej, naprawdę oni ten, jadą tam, którędy ja jechałem.
<laughs>
Dobra, szybko, gazu, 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 wrzucaj.
Jak tam zgubiłeś ich?
E, słuchajcie, co, co grubszy, to musi wysiąść teraz na przystanku. Słyszeliście parówy? No.
Ale teraz to jest przystanek ten, ten wiesz, ten taki autobusowy.
Tak? A, okej. Yoshelka, co ty tam robisz? Weź, ogarnij się, przestań.
Ja zawracam.
Widzisz, ja tu jestem rozpędzony.
Widzę. Rozpędzony Paweł.
Teraz wjeżdża autobusem, hopie.
<laughs>
Dobra, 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 tutaj, tak? Tutaj mam ich wrzucić.
Tak, dokładnie. I zabrać nowych.
Dobra, dobra, wymianka, tylko szybciutko. Ej, u mnie wsiedli kolejni. Mówiłem, że mają wysiadać, a nie, że wsiadać kolejni. No nie, no dobra, szybko jedź, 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 jedź.
No bo to tak działa.
Czekaj, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę, dobra, muszę zawrócić. Zawracam.
Dobra.
Tutaj chyba jakiś znak rozwaliłem, a nie szkodzi znak, stop. O nie, policja!
Policja już tu jedzie.
Tak, właśnie mnie znaleźli.
Ojejku.
Dobra, przy kościele w lewo.
<laughs> To niezłe przy kościele w lewo.
Dobra. Ktoś tam wsiadł, ktoś wysiadł, spoko, luz.
Dobra, mam fula.
Ja. Dobra, spoko, czekaj, ja tu muszę <clears throat> ogarnąć się teraz.
Mam fula uczniów, to teraz mogę ci pomóc.
Dobra, uwaga, z drogi, z drogi, z drogi, z drogi, z drogi, szybko! Bo oni się tam zgubili. Znaczy tam, wiesz, chyba przy śmietniku się zaczepili.
No trochę tak. Właśnie ich obserwuję.
Ej, kolejny, ej, dwadzieścia siedem osób mam. Dobra, full autobus, jedziemy.
Dobra, siedzę na policji. Siedzę na policji.
Jedziesz na policji?
Tak.
Dobra. To ja w takim razie ich zgarnąłem. Mam w tym momencie dwadzieścia siedem ludziów.
Potrzebuję twojej pomocy.
Co ty mówisz?
Potrzebuję twojej pomocy, to totalnie.
Dobra, jadę. Mam pełny autobus dwudziestu siedmiu uczniów. Poczekaj, a może to nauczyciele też? Ja nie wiem.
Chyba nauczyciele też, na pewno.
Dobra. Dobra, już tam jadę, już tam jadę. Mówisz staranować ich?
Trochę tak.
Dobra.
Bo utkłam na policji.
<laughs>
<laughs> No i się przewróciłam.
Nie, czemu mnie zatrzy... Jakie normalnie świnie.
No i się przewróciłam z wszystkimi uczniami.
Ej, Yoshelka, co to ma być?
No musisz mi teraz jeszcze bardziej pomóc.
Okej, dobra, Yoshelka, poczekaj, dobra, poczekaj. Mam na szczęście drugi autobus. Weź tam taksówką się wypchaj.
Ale tu jest latarnia.
Aha.
Musisz mnie z drugiej strony. W ogóle czemu to jest łóżeczko na... na...
Nie mam żadnego pojęcia.
Łóżeczko.
Poczekaj, wiesz co zrobimy? Ja pojadę po tego, po yy, tego, wyciągarkę.
Dobra, to ja czekam.
Weź tam szczekaj. Ja tych uczniów na razie będę musiał zostawić na tym.
<laughs>
Dobra. Przepraszam, panie. Jedź pan. Ja tu mam autobus pełny uczniów.
Pełny uczniów? No, niestety.
No, co za policjanty. Dobra, czekajcie, ja tutaj już zajeżdżam.
Próbuję się wydostać, ale się nie da.
Dobra, uczniowie, uczniowie muszą, uczniowie muszą poczekać.
No.
Dobra. Okej, e, ręczny zaciągnięty. Dobra, już poczekaj, już ja już mam, już mam, już mam samochód z wyciągarką.
Dobra, super.
Okej. Zaraz pomogę twym uczniom.
Dobrze, ale uczniom czy mi?
Bo oni już, oni tam na szybie siedzą, tak?
No tak, wszyscy siedzą na szybie.
Leżą.
I tylko jednej.
Okej, dobra, dobra. To już cóż, że jeszcze nie wypadli z tej szyby przez szybę.
No tam jest ziemia, to nie mogą wypaść.
A, okej, ale nie jeździmy w, na ziemi, nie? No tak.
<laughs> No.
Dobra, poczekaj, spróbuję cię zrobić takim manewrem.
Manewry wymijający.
E, czekaj, tutaj cyk, o. Hak wyciągarki.
Proszę mnie zaczepić. Nie, ale nie tą panią, tylko mnie.
Dobra, cyk.
O, dziękować. Ale nie w drugą <laughs> stronę.
Wow, ale dźwigło! Wow, ale dźwigło!
No i w drugą stronę teraz jestem.
E, dobra, poczekaj, spokojnie, będzie dobrze, poczekaj, patrz, patrz, patrz. Ej, no a może być problem, może być problem jednak.
Musisz odczepić i zaczepić raz jeszcze.
No chyba tak to będzie, poczekaj, dobra. E, hak wyciągarki jest w użyciu, dziękuję, poczekaj, tutaj, e, podnieść przedmiot. Tutaj z góry zaczepić.
Mhm. I tylko leciutko podnieść.
Poczekaj.
Ła! No, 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 no.
Dobra, poczekaj, bo to muszę, wiesz co, ja muszę zrobić dłuższy ten. E, dłuższą linkę sobie muszę zrobić.
Mhm.
E, więc czekaj, e, to, to nie to, dobra, poczekaj.
<laughs>
E, zrobimy tak, tutaj, e, sterownik wyciągarki. E, odłóż, e, wciągarka, wciągnij, wciągarka, czekaj, e, wciągnij, spuść, e, e, tak o. Nie, to chyba tak nie działa, to w drugą stronę musi być.
Pan taksówka ci próbuje pomagać.
E, wciągnij. Dobra, nie, poczekaj, muszę zrobić dłuższy hak ewidentnie.
Mhm.
E, czekaj, cyk. Tutaj zrobimy tak. Ja zrobię dłuższy hak i wtedy będę mógł podjechać i wiesz, tak szarpnąć so, so, solidnie.
Mhm.
No nie, bo to innego wyjścia nie ma teraz.
No dokładnie tak jest.
O. Dobrze, że tam, dobrze, że tyle samochodów jest tak mądre, żeby po prostu tu podjechać, nie?
Uczniowie dalej leżą. One po pięciu minutach znikają, pamiętaj.
Dobra, czekaj. Tak. Mam nadzieję, że jest tak długi kabel.
Dobra, czekaj, hop, okej.
Na szczęście jest.
Dobra, i teraz czekaj, zobaczymy, czy to tak zadziała.
Nie wiem, czy to tak, wiesz, ja się przewrócę na tą taksówkę.
No to luz, to, to najważniejsze, żeby w ogóle się przewrócić.
<laughs>
Dobra, czekaj, taki rozpęd konkret, o.
O, działa!
Patrz, widzisz?
Działa!
Dało się! Tylko utnij hak na razie. Eee, Joszel.
Nie rozumiem twojego... Y...
Joszel, utnij hak, powiedziałem.
Po co?
Ale wyciągnij hak!
Zabieram cię.
Joszelka!
<laughs> Zabieram cię na koniec odcinka.
Joszelka, przestań, ten weź, co ty robisz?
Jeszcze dalej.
Joszelka, bo ja tu normalnie...
No chodź.
No. No dobra, jadę.
Na koniec odcinka jeszcze dalej.
Ale chodź podjedź, nie, chodź w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, dobra.
Ja lubię lewo.
Tutaj. Czekaj, wow! Nie, poczekaj, bo tym autobusem chcę coś zrobić jeszcze, czekaj, yy, utnij kabel, dobra, już możesz jechać luz, luzem.
Chodź.
A ja pojadę.
Ale ty też musisz dogonić.
Spoko, czekaj, czekaj, mam ten samochód. To jest ławka przed kościołem, tu jest śmietnik przed kościołem, który jest chyba jednak niezniszczalny.
Chyba się zaciąłeś.
Okej, jedź tam w lewo, jedź w lewo, bo sobie mam atrakcję jeszcze dla y, tych.
Autobusów?
Dla y, tej wycieczki szkolnej jeszcze mam atrakcję.
Okej. Pojechałam w lewo.
O. Tutaj, widzisz, tam autobus mój stoi, nie?
No.
No, no i czekaj, pa, teraz, teraz, czekaj chwilę, ja tu wezmę tylko... A. Wezmę tylko ten autobus, no nie? I pojedziemy razem, zobaczysz gdzie.
Okej, aż się boję.
E, otwórz, no nie to. E, wejdź, jedź, o. E, zamknij. Dobra, cofam. Dobra, mam, masz full autobus?
Full.
dwadzieścia siedem? Dobra, jedź za mną.
Tylko...
Pokażemy im latarnię morską z bliska.
Aha.
Rozumiesz?
Rozumiem.
Bo tu jest bardzo blisko latarnia,
Mhm.
ale możemy im pokazać totalnie z bliska, wiesz. Będą siedzieli w pierwszym rzędzie dosłownie.
Dobrze, to ja też chcę zobaczyć. Też chcę zobaczyć.
Dobra. No i wszyscy chcą to zobaczyć. Widzowie, którzy to oglądają, też chcą to zobaczyć. Okej, dobra, czekaj, tutaj tędy. Ciekawe tak, gdzie ta B M W jest do kupienia.
Daleko to jest?
Pewnie ta B M W gdzieś stoi na pewno.
No, to Lambo też gdzieś stało na pewno.
No Lambo stoi normalnie do, do kupienia, jest normalnie na w salonach.
Tak. Ale tutaj mówię.
A, okej. Dobra, czekaj, rozpędzam się.
Jej!
Ej, dobre. Okej, moi drodzy, tu macie latarnię morską po prawej, a tam jest rzeka! <laughs> Czy tam morze? Ojej. Joszelka, a co ty robisz? Co ty normalnie swoich tutaj przywiozłaś?
Zacięłam się! No i Jeruna, zacięłam się.
Nie, Rona, Joszelka znowu utknęła.
No utkłam, no, mam za małe ten.
Dobra, moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Ja jadę znowu po wyciągarkę, żeby znowu pomóc Joszelce.
No nie mogę się ruszyć, także pa, pa, do następnego.
O. No, trzymajcie się, pa pa.